Jako że robi się już zimno, to uznaliśmy, że musimy rozstrzygnąć walkę między nami. Na razie jest bilans jeden jeden i zobaczymy, kto jest prawdziwym królem koszykówki.
Sheesh. Tu chodziłem do szkoły. Nie polecam. Śmiali się ze mnie.
Śmieli, nie śmiali.
Bo śmiali się śmiać. Kurwy jebane dzisiaj. Nie, nie liczę pieniędzy. Dlatego subskrybujcie. No. Bo ktoś mi dał suba, a miałem już osiemdziesiąt i teraz mam siedemdziesiąt dziewięć. Jak tą kurwę znajdę, się zapytam, co mu się nie podoba.
Kto mi odjął subskrybera?
Mogę nagrać taki film. Wiecie, jak się pokonuje Pawła? Rzutami celnymi. To zobaczycie na filmiku w dalszej części. Proszę, jestem po treningu rzutowym i obejrzeniu wszystkich filmików Pawła. Teraz nie ma opcji, że przegram.
Czyli tak naprawdę moje poradniki obrócą się przeciwko mnie.
Tak, tak. Bo teraz wiem, jak skutecznie minąć wyższego obrońcę. A nie, czekaj. Sheesh.
Dzięki wam teraz nas stać na statyw. Tak naprawdę to nie, musiałem iść pracować.
Lajkujcie, kurwy. Niestety nie ma Szymona, który sponsowa się trzysta muzycznej młodzieży. Nie ma muzyki Sentinel. Nie, nie, ja jestem taki śmieszny. Kamer wiesz? Już się kameruje? Siema, widzowie.
Co, już przyzwyczaiłeś się do piłki?
Kamienie mi się rozjebał. Już się przyzwyczaiłem. I stópki mnie bolą. Rozmasujesz mi potem? Przegrany masuje stopy.
Przegrany ma swoje stopy.
On ci nie pomoże. Boże, ale to była piękna akcja. Tutaj robię to samo. Ale ten pojedynek ma emocji. O mistrzostwo. I o masaż stópek.
Mnie też paluszek boli. Ale trochę mam w ziemi, bo kopałem rów, to nie przeszkadza, nie?
Nie, nie. Nie boli paluszek, bo ma martwicę. Głowa jest czarna, pokażę wam go. Rozpraszam widzami. A potem sobie zrzucę. To są ciemne zagrywki.
Teraz specjalnie.
Moja specjalność to masa. Trenuję to codziennie. To było na farcie. Minął mnie jak chciał, ale to moja taktyka. Widać, że nie ogląda kanału. Przechwyt! Pozwolę ci wstać, bo jestem fair play. To nieprawda.
Nagrywa się! Jeszcze małe dzieci się zsikają na boisko, przez co Paweł ma ślisko pod butami. A ma dodatkowy problem, bo nie ma podeszw. Myślę, że nawet na hali by mógł mieć problemy z tą podeszwą. Ponieważ w tych butach gra już dobre, myślę, że z około pięciu lat albo czterech.
Cześć, trafi.
I może mieć dosyć bardzo starte podeszwy, przez co jego trakcja jest ograniczona.
Patrzcie widzowie, to dla was.
Marcin ma koszulkę kucharza. Chce gotować curry, ale na pewno nie rzucać do kosza.
Emocje sięgają zenitu.
Widzowie, ogólnie Paweł ma też utrudnienie takie, że wczoraj wypił jedno piwo.
To Paweł. Zaraz schodzi.
Chciałbym podkreślić, że Marcin jest w aktywnym treningu koszykarskim. Możliwe, że trening opiera się na siedzeniu na ławce.
Trzy obroty. Albo dwa. Rzut. Celny.
Już wiadomo, komu stopy będą mal masowane.
W boisku zrobiło gierkę. Paweł wiedział, że będzie mokro i się przygotował. Widziałem, jak od miesiącu chodzi na lekcję łyżew. Ja nie miałem takiego przygotowania niestety. Dra- zawiódł trener, zawiedli kibice.
Ja myślałem, że buty Pawła.
Niestety. No buty Pawła to był szwindel, bo się ślizgają jak na łyżwach. Tego był już przygotowany. Przeanalizował moje ciało, wiedział, w którym miejscu mnie popchnąć, gdzie klepnąć w pupcie.
Dzięki mnie i naszej analizie z trenerem e, zdołaliśmy przewidzieć, jakie będą warunki atmosferyczne, e,
Ja jestem trener.
co potrafi przeciwnik, a raczej czego nie potrafi.
Zaraz będzie face to face.
Trzeba czekać na następny sezon.
A tak. <laughs> W zimę nie da się grać. Ej, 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 ej.
Ej, ej.
To był faul. On mnie tak faulował podczas gierki. A to zmontuję tak, bo on to będzie montował. Zmontuję to tak, że nie będzie widać. Au, au, kontuzja. Aj. Nie.
Sorry Marcin, nie będzie rewanżu.
To, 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 rewanż w następnym sezonie, jak kontuzję wyleczę.
No, nie będzie rewanżu, niestety. A, kontuzja pięty. Gdyby nie kontuzja w osiemdziesiątym piątym, to w tym momencie grałbym w N B A.
A ja byłem N B A. Gdyby nie ta nieszczęsna operacja przy porodzie. Lekarz pomylił pępowinę z siusiakiem.